Członkowie Związku Zawodowego Pracowników Ruchu Ciągłego niepokoją się o dalsze losy puławskiego kombinatu. W ostatnich dniach Grupa Azoty opublikowała strategię na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Według publicznie dostępnego dokumentu cała spółka ma przejść znaczną transformację w kierunku ekologicznych rozwiązań. Jak zauważają związkowcy, do publicznej wiadomości nie podano całości dokumentu. Nie zamieszczono tam kilku stron, na których wzmiankuje się o likwidacji poszczególnych podmiotów, zakładów azotowych w Policach, Kędzierzynie-Koźlu oraz Puławach wraz ze zdjęciem ich z giełdy oraz przekształcenie ich w spółki produktowe.
Przeraziło nas to w sposób oczywisty, ponieważ likwidacja spółek w sensie bytów prawnych jakby pozwala wyjść z wszelkich zobowiązań, czyli z umów zawartych na okoliczność konsolidacji. Przypomnę, że konsolidacji równorzędnych podmiotów, których jedynie technicznym wykonaniem było przekazanie przez Skarb Państwa akcji Puław do Tarnowa. I były to, są to w szczególności umowy, umowa konsolidacyjna zawarta między zarządami spółek, umowa społeczna zawarta pomiędzy zarządami spółek i organizacjami związkowymi w zakładach azotowych Puławy. Jest to zakładowy układ zbiorowy pracy, zarówno w Puławach, jak w Policach, w Kędzierzynie, i są to umowy o pracę. Te wszystkie dokumenty przestałyby obowiązywać w nowo utworzonych spółkach produktowych. Uznaliśmy, że musimy natychmiast podjąć działania i napisaliśmy list do wojewodów, parlamentarzystów, samorządowców, związkowców i ludzi społecznie odpowiedzialnych z trzech województw: z województwa lubelskiego, opolskiego i zachodniopomorskiego. Wiemy, że już zostały podjęte działania. Pani poseł Gabriela Masłowska złożyła interpelację, ale również przekazała nam, że już rozmawiała z premierem, który no, doznał szoku, jak zapoznał się z tymi informacjami i obiecał, że osobiście wyjaśni tą sprawę. Również poseł Jakub Kulesza podjął działania, złożył interpelację.
Grupa Azoty w komunikacie wydanym w czwartek dwudziestego siódmego stycznia stanowczo zaprzecza tym informacjom i traktuje je jako fake news.
dwudziestego siódmego stycznia Grupa Azoty wydała specjalny komunikat w sprawie rzekomych planów likwidacji wiodących spółek grupy kapitałowej. Czytamy w nim między innymi. W związku z tezami rozpowszechnianymi przez jeden ze związków zawodowych dotyczącymi rzekomych planów likwidacji wiodących spółek grupy kapitałowej, to jest Grupa Azoty Puławy, Grupa Azoty Police, Grupa Azoty Kędzierzyn, Stanowczo zaprzeczamy, aby w przyjętej nowej strategii Grupy Azoty istniały plany likwidacji wymienionych spółek i plany zwalniania pracowników z tego tytułu. Informacje te traktujemy jako szkodliwy fake news i prosimy o ich niepowielanie. Takie działanie negatywnie wpływa na ład społeczny w spółkach oraz powoduje niepotrzebny niepokój wśród naszych pracowników. Strategia Grupy Azoty na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego powstawała w procesie szerokich konsultacji w ramach całej grupy kapitałowej. Jej założenia przygotowało ponad sto zespołów merytorycznych, w skład których wchodzili pracownicy i członkowie zarządów wszystkich spółek z grupy kapitałowej oraz doradcy. Łącznie kilkaset osób. W trakcie prac nad strategią, która swoim horyzontem obejmuje przyszłe dziesięć lat rozwoju grupy kapitałowej, pojawiały się różne racje, opinie i poglądy, również takie, które ostatecznie decyzją zarządu nie znalazły się w przyjętej wersji dokumentu. Pełna treść tego komunikatu oraz rzetelne informacje dotyczące strategii Grupy Azoty na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego znajdują się na stronie w w w kropka grupa azoty kropka com.
Przedstawiciele związku zaznaczają, że w wydanym komunikacie mowa jest tylko o części odtajnionej i nie ufają zapewnieniom w niej zawartym. Liczą jednocześnie na wsparcie polityków.
Treść tego komunikatu potwierdza to, co my napisaliśmy. Nie jest w żadnym miejscu sprzeczna z treścią naszego listu. A mianowicie mowa w tym komunikacie o trzech dokumentach. O nowej strategii Grupy Azoty opublikowanej na stronie internetowej grupy, edytowalnej wersji zawierającej materiały robocze, przekazanej do implementacji we wszystkich spółkach oraz szczegółowym dokumencie strategii zatwierdzonym przez organy korporacyjne Grupy Azoty, który stanowi tajemnicę przedsiębiorstwa. I również my w swoim liście piszemy, że w tej wersji opublikowanej nie ma żadnych istotnych informacji, a te informacje istotne i bardzo niepokojące znajdują się w tym dokumencie utajnionym. Czyli no, Grupa Azoty w oficjalnym swoim komunikacie nie zaprzeczyła temu, co napisaliśmy na temat, na temat treści tych dokumentów. Oczekujemy od polityków, że w sposób, w sposób zdecydowany, w sposób odważny staną po stronie lokalnych społeczności, które reprezentują i bardzo szybko doprowadzą do zmiany tej strategii i Oczekujemy również, że doprowadzą do wskazania osób odpowiedzialnych i rozliczenia ich, ponieważ taki sposób zarządzania, czyli branie na siebie zobowiązań poprzez wzajemne umowy, a później poprzez likwidację spółki wyjście spod tych zobowiązań, on jest nazywany bandyterką. To jest dokładnie tak, jakbyśmy wzięli kredyt w banku i później jakby się nam nie chciało spłacać, to byśmy bank spalili.
Zapraszamy do sklepu Lewiatan Puławy, ulica Reymonta jeden, tuż przy skrzyżowaniu z ulicą Kaniowczyków, po dawnym sklepie Cezar. Świeże owoce i warzywa, chrupiące pieczywo, swojskie wędliny. Szeroki asortyment, korzystne promocje. Zapraszamy do sklepu Lewiatan Puławy, ulica Reymonta jeden. Nasz drugi sklep przy ulicy Wróblewskiego piętnaście.